Śmiem twierdzić, że w tej chwili jest nawet bezcelowe, dlatego że nigdy wcześniej nie było takiej sytuacji, żeby tak szeroko docierał przekaz i tak mhm. szybko. I jako że w zasadzie niemal wszyscy obywatele świata e, mają dostęp do social mediów, czyli mają dostęp do tego samego promowanego kontentu i ich aspiracje i wyobrażenia o tym, co jest luksusem, są faktycznie coraz wyżej, w związku z czym często nie czują różnicy pomiędzy tym, za co, ceną, którą faktycznie płacą, a tym, co, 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 co dostają. Oczekują wszystkiego co najmniej premium.
Mhm.
E, jeszcze sto lat temu ci, których nie było stać na luksus, po prostu go nigdy w życiu nie widzieli. Nie mogli wejść do rezydencji bogaczy, nie mogli zobaczyć, czym, na czym hrabiowie jadają, co piją, w co się ubierają i tak dalej. Tak? Mogli ich ewentualnie gdzieś zobaczyć z daleka w ich karocy i szachmat. A w tej chwili wszyscy wiedzą dokładnie wszystko. Wiedzą, co, co słynny celebryta ma w lodówce, gdzie bywa, z kim, w jakim kontekście, w co był ubrany na, na event i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.